Cześć. Plaża, morze za mną, to oznacza tylko jedno. Dzisiaj jestem w Gdyni i za niecałe półtorej godziny wybieram się na mecz Seahawksów z Lowlandersami. Pisałem już o futbolu, grałem w futbol, trenowałem, robiłem zdjęcia, przyszedł czas, żeby zrobić trochę wideo. Możecie to potraktować jako taki odcinek zerowy, pilot, prolog, jak zwał, tak zwał. Mam nadzieję, że będą kolejne części. To jest na razie początek, więc zanim obejrzycie, skonsultujcie się ze swoim lekarzem, farmaceutą, księdzem proboszczem, dzielnicowym, matką, trenerem, bo to, co tu zobaczycie, zmieni wasze życie. Za niecałe półtorej godziny zbieram się na mecz i zobaczymy, co tam się będzie działo. Spodziewam się mocnego pierdolnięcia od samego początku. Jedni i drudzy zdają sobie sprawę, że to jest bardzo ważny mecz. Mecz, który może dać im miejsce w pierwszej trójce po sezonie zasadniczym, albo konieczność grania baraży już po sześciu kolejkach. Także spodziewam się, że będzie ostro. Zbieram się i jadę na mecz. Dotarłem już na boisko. Dostałem piękną plakietkę media. Dzięki temu będę mógł sobie chodzić tutaj po całym terenie. Chłopaki widać za mną trenują już, rozgrzewają się. Wszystko jest przygotowane, za jakieś pół godziny zaczynają.
Tails. You got the call? Tails. Tails, tails. Tails. Heads. Which way you wanna go? Hey, keep the ball.
Hey.
I tak to właśnie wygląda z perspektywy zawodnika. Wychodzenie na boisko, przywitanie kapitanów, losowanie. Fajna sprawa. W meczu, w którym wydawało się, że już nic się nie stanie, bo Seahawks tam prowadzili dwadzieścia siedem do czternastu. Nagle mamy dwadzieścia siedem dwadzieścia i Lowlandersi mają serię ofensywną, także wszystko jeszcze możliwe. No jest czwarta kwarta. Mówiłem, że wszystko możliwe, jest trzydzieści trzy dwadzieścia osiem, pięć punktów. Właśnie przed chwilą Lowlandersi zdobyli punkty. Piłkę odbierają Seahawks, zostały z dwie minuty z groszami do końca meczu, ale to jeszcze nie jest koniec. No to dużo nie pomyliłem się. Jak mówiłem, że będzie się działo, jest końcówka czwartej kwarty. Seahawksi prowadzą tylko pięcioma punktami, także chyba dużo poniżej oczekiwań, za to Lowlandersi, szacun, bardzo, bardzo powyżej oczekiwań. Myślałem, że tutaj będzie troszkę łatwiej się grało Seahawksom, że brawa dla Lowlanders. Mieszali w składzie, widziałem, że trenerzy robili bardzo dużo rotacji. W końcówce nawet jako D B zagrał Tomek Zubrycki i ich amerykański receiver. Także zauważyli, zauważyli, że są problemy z długimi podaniami, uszczelnili to, no i stąd taki wynik bliski. Dobra robota.